Yy, jak to nagrywam, to jest Halloween. I ludzie o Halloween mogą mieć dwie opinie. Albo się lubi, albo nie lubi. <clears throat> A osoby, które nie obchodzą lub nie lubią ją, e, Halloween, dzielą się na dwa typy. Ci, co nie obchodzą Halloween, po prostu. Ci, co wyzywają osoby, co, co obchodzą Halloween, i, i trzeci typ, czyli ten najgorszy, czyli te grube, stare <laughs> baby. Albo panowie, bez urazu, ale to jest taki najgorszy typ. Gdzieś tam na jakimś kanale widziałem taki jakiś przykład, że jakaś stara baba nakrzyczała na te małe dzieci, co chciały sobie cukierki pozbierać. <clears throat> Bodajże to było u Kropki trzysta osiem albo na Kpinie, nie pamiętam. W ogóle nie, nie, możecie nie wiedzieć, kim oni są. Nie chce mi się gadać, bo, bo to jest długa historia. Naprawdę, długa, długa historia. Um, e, I ja w ogóle jak mi jakieś dzieci przyjdą o, o jedenastej, to ja nie wiem, co zrobię. Um, y, ja będę obchodził Halloween, ale w taki sposób, że będę rozdawał cukierkami, ale to nie o tej godzinie. Y, o. I co ja jeszcze mogę o tym powiedzieć? Mm, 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 mm. Jutro jest święto zmarłych, przynajmniej jak to nagrywam, to jutro.
A jak to nagrywam, jest trzydziestego pierwszego pa- października. Zamknę drzwi. No więc no. No i co jeszcze o Halloween można powiedzieć? Na pewno to nie jest takie szatańskie święto, bo to jest um, to, popie, to pewnie pie, pierwsi wymyślili Celtycy. Gdzieś tam słyszałem, że pierwsi Celtycy, czyli w tych czasach Irlandczycy, Ir, Irlandczycy, z tego co wiem, w tych czasach wymyślili to święto i, i nie mieli pomysłu, żeby zrobić je takie szatańskie, więc mit, że to jest szatańskie święto, musimy obalić. Ale czym jest to święto? O ile w Polsce to jest święto. E, Halloween to święto, a być może jakieś wydarzenie, nie wiem, e, e, gdzie po prostu dzieci mogą sobie pozbierać cukierki i nic takiego złego. Gdzieś tam widziałem pogłoskę, plotkę, nie wiem co to jest, ale na pewno nie prawdę, że Halloween to jest Halloween, czyli piekło wygra, ale to na pewno nie jest prawda. W sensie um, są te dwa słowa w słowie Halloween, ale, ale jak już wspominałem, Celtycy, czyli w tych czasach Irlandczycy, e, e, nie wymyślili tego, że to jest, że piekło wygra i że to ma być szatańskie. Jak chcecie wiedzieć więcej, to się cofnijcie do czasów, kiedy Celtycy to Celtycy nie byli Irlandczykami i ich zapytajcie, jeśli to oni wymyślili Halloween. Nie wiem.
A no i musimy też powiedzieć o pieprzeniu e, nauczycieli od religii, że Halloween to nie jest święto, bla, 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 bla. To jest święto, ale z innego kraju, którzy nie, którzy, którzy niektórzy obchodzą w Polsce. I wyślijcie ten film do swoich nauczycieli od religii. E, e, jeśli albo na grupę klasową, albo do mamy, żeby do jakiejś nauczycielki wysłała. Nie wiem, po prostu to do kogoś wyślijcie. Wyślijcie to, żeby trafiło do waszej szkoły. Do któregoś nauczyciela, no po prostu kogoś z twoje, waszej albo twojej szkoły. Ym, e, jeśli ogląda to jakiś nauczyciele, nauczyciel, to naj, najlepiej od religii, bo to jest y, do nauczyciela od religii cytat. Nie, nie wiem, czy... Nie, o jest. Jest ciężkie do powiedzenia. Po prostu jeśli, jeśli ogląda to jakiś nauczyciel, najlepiej od religii, bo do, o niego to jest najbardziej skierowane, to zaraz powiem, to powiem jedną ważną rzecz. Halloween to święto, ale z innego kraju, które niektórzy obchodzą w Polsce. I nie jest szatańskie. Um, e, um, um, a po prostu nie jest szatańskie. E, <laughs> no więc wyślijcie to do kogokolwiek, żeby trafiło do, do kogoś z swojej szkoły. Do kogokolwiek z swojej szkoły. Albo do mamy, żeby wysłała do kogoś ze szkoły. Albo do kolegi, żeby wysłał na grupę klasową, albo sam to wyślij na grupę klasową.
Nie wiem. Po prostu, żeby ktoś z tej szkoły to zobaczył. Może to na, może nawet wziąć do szkoły telefon i im pokazać, byleby ktoś z swojej szkoły to zobaczył. By nagłośnić tą sprawę, że Halloween to tak naprawdę jest święto, ale w Polsce to jest raczej takie jakieś wydarzenie. I ja osobiście będę obchodził Halloween, ale taki, ale w taki sposób, że, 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 e, że, że będę rozdawał innym słodycze, a nie będę je zbierał. Halloween to jest niewinne święto, czy tam wydarzenie, już nie wiem. E, po prostu nic szatańskiego. I jak z innego kraju, to nie problem, bo na przykład em, bo na przykład y, y, no, Boże Narodzenie też jest z tego, e, jest z innego kraju. E, to są wszystkie święta katolickie, prawie wszystkie święta katolickie e, e, są, są, są z innego kraju, nie z Polski. Może jest jakieś tam święto katolickie, co jest z Polski, i ale na pewno nie Boże Narodzenie. Ten to jest przykład z kanału kropka trzysta osiem. Polecam. Um, um, ale no. Ja chyba będę kończył ten filmik. Ja byłem Szmerlecki. Dziękuję za oglądanie i być może jak zasubskrybujesz, to widzimy się w następnym moim filmie.